Ogólnie zagrałyśmy dzisiaj bardzo zespołowo. Każdy dołożył cegiełkę, z czego się należy cieszyć, bo co trzy dni mamy mecze i to ciężkie, więc fajnie, że te siły są rozkładane na całą drużynę. Początek był dobry, potem zaczęły bronić piłki, troszkę nieskuteczności nam się wkradło i, i, i podania, bo zaczęły bronić koszalińskie bramkarki, ale wszystko z biegiem czasu wróciło do normy i wygrałyśmy dzisiejszy mecz.
Dla nas to jest kolejny mecz ligowy, który gramy troszeczkę szybciej w związku z pucharami i e, tak naprawdę mimo że dziewczyny grają e, dopiero trzeci mecz ligowy, to mają trochę więcej z tych spotkań niż wszystkie inne zespoły w lidze. E, Dlatego chciałam, żeby jak najszybciej od początku w miarę ten wynik był bezpieczny i tak było. Dla mnie najważniejsze są zawsze punkty, statystyki są fajne, ale, ale to, to mija, natomiast najważniejsze są punkty i e, gdzieś analiza tego, co, co chcieliśmy osiągnąć w danym meczu z danym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o rozwiązania taktyczne, zarówno obrony, jak i ataku. Dzisiaj okazję miały pograć dziewczyny te, które mniej grały, więc bardzo jestem zadowolona z ich występu, bo naprawdę wyszły i powalczyły w tej obronie i, i parę fajnych akcji zagrały, dlatego jestem zadowolona z tych zmienniczek, bo jak się dużo gra, to potrzebne są naprawdę wartościowe zmienniczki dla tych, które większość meczów stoją na boisku.